Top Gear, Vogue, Przewodnik Michelin – wszystkie te podmioty to kluczowi recenzenci w swoich dziedzinach. Wystawiane przez nich oceny są powszechnie respektowane, w dużym stopniu oddziałują na rynek i są wyznacznikiem trendów w sektorach motoryzacji, mody i gastronomii. A co z branżą gier? U nas głównie recenzuje się recenzje. Dziennikarstwo growe osiągnęło taki poziom, że większe zaufanie graczy generują zwykli internetowi twórcy. Jak do tego doszło i czy recenzje jakkolwiek jeszcze oddziałują na graczach? Porozmawiajmy o ocenianiu gier. Recenzja to niewątpliwie potężne narzędzie, które jest powszechnie wykorzystywane przy okazji premier gier. Ale czy tak naprawdę wiemy, co kryje się za tym słowem? I co ważniejsze, czy recenzenci faktycznie piszą recenzje? Zażyjmy trochę literatury, jakby to powiedział mój były wykładowca.
No i się wydało trochę wszystko.
To nawet nie był on. Z pomocą przychodzi podręcznik akademicki. Według autorów recenzja dziennikarska to omówienie i ocena dzieła lub publikacji będącej przedmiotem działania prawa autorskiego dokonana w środkach masowego przekazu. W naszym przypadku tym dziełem są gry, a środkiem masowego przekazu jest internet. Zgadza się, lecimy dalej. Recenzja nie zwalnia autora z zachowania obiektywizmu i rzetelności. Nie może być ani reklamą, ani paszkwilem. Czekaj, czym?
What?
Paszkwil, utwór literacki, często anonimowy, skierowany przeciw konkretnej osobie, ośmieszający ją w sposób oszczerczy i obelżywy.
Czyli recenzja musi zachować pewien balans i nie może popaść w żadną skrajność. Z jednej strony promocji, a z drugiej szkalowania dzieła. W praktyce bywa różnie. Na przykładzie premiery Dragon Age The Veilguard, zakładając, że nikt nie popada w te skrajności, to wydawać się mogło, że większość recenzji dziennikarskich zbliżała się w stronę promowania gry, a większość recenzji youtuberów i influencerów w stronę jej ośmieszania. Ale o różnicach między tymi dwoma światami później. Wracamy do książek. Z czego powinna się składać recenzja? Punkt pierwszy. Przedstawienie dzieła. Tytuł, producent, wydawca i tym podobne. Wszystko chyba jasne. Punkt drugi. Omówienie treści, czyli na przykład wskazanie gatunku gry, ale co ważniejsze, odniesienie się do głównych warstw dzieła. W przypadku gier może być to fabuła, grafika, udźwiękowienie, warstwa techniczna gry, wszystkie zawarte w niej mechaniki itd., itd. Ocena musi być poparta rzeczowymi opisami, a zalety i wady są oceniane na podstawie pełnionych funkcji. Recenzenci nie mogą zatem wymyślać niestworzonych elementów.
What?
Przykładowo, jeśli w grze crafting ogranicza się do ulepszania pozyskanych przedmiotów i nie ma jakiegoś dużego znaczenia w grze, to nie powinno wskazać się tego jako wadę lub zaletę. I punkt trzeci, zakończenie, czyli podsumowanie i rozważenie plusów i minusów. Jest tu też miejsce na własną opinię autora pod postacią zachęty lub odradzania zapoznania się z grą. Czy dana recenzja dziennikarza growego jest naprawdę recenzją, już możesz ocenić sam. Moim zdaniem w branży gier naprawdę bywa z tym różnie. Nie mam zamiaru jednak grillować tutaj konkretnych publikacji.
Czy ty mnie masz za idiotkę?
Ja nie śmiałbym.
Jest wiele powodów, dlaczego gracze stracili zaufanie do recenzji dziennikarzy. Absurdy w ich zawartości to tylko wierzchołek góry lodowej. Ja na przykład w większości przypadków pomijam czytanie treści i przechodzę od razu do zakończenia, chyba że autor opisuje jakiś ciekawy element gry. No ale jak się okazuje, w podsumowaniu też są niezłe jaja. Chodzi o tę liczbę na końcu, która jeśli nie pokrywa się ze zdaniem i oczekiwaniami graczy, to wybucha wojna. Ostatnio wiele jest takich przykładów: Starfield, The Last of Us 2, Dragon's Dogma 2, Star Wars Outlaws czy wspomniane wcześniej The Veilguard. Z czego wynikają te różnice? Bo przecież producenci nie opłacają recenzentów, prawda? Prawda?
Shit, Smoke. Crash making you sell us out?
Po pierwsze, dziennikarze często olewają temat stanu technicznego gry, a gracze są w tym aspekcie mocno wyczuleni. No bo kto nie wkurzy się, jak komputer, na którego wydał tysiące i spełnia wymagania gry, ma problemy z utrzymaniem płynności i musi korzystać z upscalingów czy innych generatorów klatek. Polecam mój film w tym temacie. Albo kto nie będzie irytował się błędami pojawiającymi się na każdym kroku lub ciągłym wywalaniem gry do pulpitu. Problem wydajności na topowym sprzęcie recenzentów nie występuje, ale za to w kwestii błędów często mają oni założone klapki na oczach.
Oh, no, I ain't seen nothing. <laughs> I ain't seen nothing. Matter of fact, I'm blind in my left eye.
Po drugie, kontrowersyjne tematy typu wow są przez recenzentów ignorowane lub wychwalane. Gracze natomiast na samo to słowo dostają białej gorączki. No i po trzecie, nie oszukujmy się. Publicyści często po prostu mają zły gust i wychwalają elementy w grach, które są hejtowane przez społeczność. Ktoś jednak na całej tej sytuacji korzysta. YouTuberzy, streamerzy i influencerzy. To oni trafiają do graczy swoim krytycznym głosem wobec absurdalnych recenzji, oni wzbudzają większe zaufanie społeczności i to oni nie boją się powiedzieć prawdy o grach. Ich popularność nabiera rozpędu dzięki posługiwaniu się językiem graczy i dobrym zrozumieniu tej grupy oraz świata gier. Ponadto dobrze wykorzystują oni potknięcia producentów i recenzentów, robiąc na tym content. O patologiach recenzji można mówić wiele. Ciekawym przypadkiem jest na przykład jeszcze review bombing, kiedy to masowo wystawiano negatywne oceny Hogwarts Legacy za poglądy autorki albo najazd Rusków na gry CD Projektu w odpowiedzi na ograniczanie dostępu do ich produkcji. To, że recenzje wpływają na decyzje konsumenckie, to oczywistość. Pytanie za to, jak wpływają na graczy i ich rozgrywkę. Okazuje się, że jest to dość głęboki temat. Recenzje z założenia mają dostarczać informacji o grze oraz ocenić jej całokształt, ale na tym temat się nie kończy. Jest jeszcze coś, co kształtuje nasze zachowania w grze po przeczytaniu takiej publikacji. Podświadomość. Przeczesałem Reddita, kilka artykułów i komentarzy pod różnymi recenzjami. Jak się okazuje, część graczy dostrzega w nich pewien problem. Mianowicie zapoznanie się przez gracza z recenzjami gry rzutuje na jego doświadczenia z rozgrywki. W jaki sposób? Jest kilka możliwości. Dobre oceny mogą co prawda zwiększyć nasze oczekiwania względem gry, ale również sprawić, że podczas rozgrywki na jej wady będziemy spoglądać nieco bardziej pobłażliwym okiem.
Ponadto bardziej będziemy skłonni dać grze więcej czasu, bo skoro gra jest tak dobra, to chcemy dogłębnie poznać jej każdy zakamarek. Zawyżone oczekiwania mogą jednak sprawić, że w rzeczywistości rozczarujemy się grą, przez co nie zagwarantuje nam ona odpowiedniej satysfakcji. Niskie oceny natomiast mogą wywołać odwrotny efekt i wyzwolić negatywne emocje. Zmniejszenie oczekiwań, mniejsza cierpliwość do gry, większe skupienie się na mankamentach i zignorowanie plusów produkcji. No dobra, ale jednak mamy wolną wolę. Z recenzjami wcale nie trzeba się zgadzać i w sumie ostatnio to dość powszechna sytuacja.
Endowed with free will.
Gra otrzymuje wysokie noty 8, 9 na 10, ale twoje zdanie jest inne i uważasz, że ta gra wcale nie jest dobra. Dostrzegasz w niej więcej minusów, nie podobają ci się jakieś elementy, nie lubisz twórców lub recenzenta, albo ktoś inny przekonał cię do odmiennej oceny. Nieistotne. Grając w tę grę możesz skupiać się na udowodnieniu, że gra nie jest dobra i że to ty masz rację, a recenzent się myli.
Moja racja jest racja najmojsza!
Co za tym idzie, przelecisz przez grę jak na speedrunie lub po chwili ją wyłączysz i zrobisz refunda. Pozbawisz się przyjemności, jaką ta gra mogłaby zaoferować, grając w normalny sposób. Na świecie jednak nic nie jest regułą i od wszystkiego są wyjątki. Należy jednak zdać sobie sprawę z tego, że recenzje oddziałują na twoją rozgrywkę bardziej niż myślisz. Są one niezwykle przydatne w podejmowaniu decyzji konsumenckich, czy daną grę kupić, czy nie, aczkolwiek nie należy ich brać mocno do siebie i pozwolić, by wyzwoliły w nas zbyt dużo pozytywnych lub negatywnych emocji, które odbiją nam się później na rozgrywce. Życzę każdemu, aby po przeczytaniu recenzji gry zachował otwartą głowę.
To jest inteligencja, kur...
Odpowiadając na pytanie z tytułu, recenzje nie tracą na znaczeniu, ale zmienia się co prawda popularność podmiotów dostarczających te treści. Spada bowiem zaufanie do dziennikarzy, a wzrasta do influencerów. Ponadto skrajne recenzje mogą podświadomie wpływać na rozgrywkę, na co należy uważać. Ciężki temat do przetrawienia, aż się trochę grać odechciewa. Dobrą radą będzie zapoznanie się z moim filmem na ten temat, a jeszcze lepszą zasubskrybowanie tego kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki za obejrzenie do końca i do usłyszenia.